Dzień dobry, cześć, witam serdecznie i zapraszam na Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku sezon trzeci, czyli wracamy na amerykańską farmę, w której będę chciał zaprezentować, no pokazać w sumie dwie takie prace, może nie tyle co prace polowe, co udogodnienia i łatwy zarobek. Także słuchajcie, w pierwszej części odcinka, tak już tutaj widać z tyłu za mną już są gotowe pasy transmisyjne, które będę chciał wszystkie, słuchajcie, podpiąć w biogazowni, no i sprzedać to, co tam jest do sprzedania. A w drugiej części odcinka będę chciał zacząć rozbudowę całkiem sporych rozmiarów farmę słoneczną. Także zapraszam na odcinek. No to jeszcze raz, dzień doberek lub dobry wieczór, zależy kto tam co ogląda. Jesteśmy, <laughs> co ogląda, <laughs> kto tam ogląda o jakiej porze, oczywiście to miałem na myśli. Także jesteśmy, słuchajcie, w biogazowni, tu już mam, słuchajcie, przygotowane sprzęciki do takiej automatycznej sprzedaży. Tutaj pamiętacie naszą akcję z sieczką któregoś tam pięknego odcinka. Także wszystko, słuchajcie, jest już sfermentowane, już wam pokażę. Fermentacja kiszonka 100%. Także otwórzmy sobie ten silos, proszę bardzo, i zobaczcie, jest ponad 1,5 miliona litrów kiszonki. Także to wszystko trzeba, słuchajcie, sprzedać. Możemy troszkę zostawić, możemy użyć to tam do krówek, jeżeli chodzi na przykład o paszę i tak dalej, ale ja to mam osobny taki paszowóz, także to, co tutaj jest, wszystko można spokojnie, spokojnie sprzedać. Mamy wrzesień, cena jest taka, powiedziałbym, średnia. Jeszcze tylko na chwileczkę, na szybko zobaczymy cenę. Proszę bardzo, kiszonka w biogazowni mamy po 500, gdzie maksymalna cena to jest 570, także słuchajcie, nie ma tragedii, możemy coś tam sprzedać. Więc tak, można zrobić to na przykład na dwa sposoby, czyli wielki, wielki ładowacz czołowy i tutaj przewozić, wszystko sypać do tych tutaj wielkich, wielkich tutaj zbiorników. O, tutaj w sumie nie jestem w stanie wam tego pokazać. <laughs> Lub właśnie użyć pasów transmisyjnych i to będę chciał teraz wam zaprezentować. Czyli pierwszy, słuchajcie, ten tutaj, on zbiera materiał sypki, bulwiasty, obojętnie jaki. Tym podajnikiem wszystko zbierzemy z ziemi, także to jest must have. Drugi, który podepniemy, to jest ten tutaj. Jego można na różne sposoby podpiąć, rozłożyć, obrócić, także jego można pod każdym kątem ustawić. I tutaj trzeci będzie ostatni, on będzie, słuchajcie, tutaj już nad samym tutaj tym silosem. Także zacznijmy od tego najmniejszego. Nim można spokojnie, słuchajcie, się przemieszczać.
On tutaj jakoś powiedzmy, że ma <laughs> wbudowany ma, słuchajcie, jakiś silniczek elektryczny. Także podjedźmy tutaj pod ten silos. Też musicie pamiętać o tym, że on też ma jakiś zasięg zbierania tutaj tych materiałów. Także jak tutaj podjedziemy, na przykład o, z tej strony, to wszystkiego możemy nie zebrać. Także trzeba będzie może prędzej czy później przestawić go, podjechać bliżej, żeby nam to wszystko działało. Teraz weźmy ten drugi. Ten drugi jakoś można, słuchajcie, rozłożyć. Zaraz wam pokażę, jak on tutaj, jak go można rozłożyć na części pierwsze. <laughs> Tylko czekajcie, ustawię się tak, żeby był właśnie tak w miarę już w prostej linii tam do tego silosu. Czekajcie, jakby tak go ustawić. Może nawet, czekajcie. No, w sumie by było. Teraz musimy go tylko jeszcze rozłożyć. Dobra, tak, tu jest góra, dół. To zostawimy. O, dobra, teraz w tę stronę. Także musimy go, słuchajcie, rozłożyć na maksa. Sobie troszeczkę podjadę do przodu. Ja tutaj używam, słuchajcie, klawisza. Oczywiście tylko myszki używam. Jeszcze troszeczkę, jeszcze muszę go na maksa wyciągnąć, żeby nam tutaj wystarczyło miejsca. O, dobra. I teraz tak. Podjadę troszeczkę jeszcze tutaj do przodu. I tu teraz możemy zrobić taki myk, że ja teraz mogę go podpiąć, ale jeszcze tutaj tą końcówkę, o, tą końcówkę musimy usadowić mniej więcej tu. Ja będę jeszcze chciał tutaj to jeszcze podnieść do góry. Tylko teraz nie wiem, którym. A, jest tutaj do góry, dobra. O, jest maksymalnie do góry. Jakbyście jeszcze chcieli, to jeszcze można zrobić lewo, prawo. Także jak tam kto woli. Dobra, teraz możemy tak, to go możemy spiąć, aczkolwiek nie musimy, możemy zostawić tak jak jest, ale ja go może zepnę. Niech będzie spięty. I teraz został nam jeszcze ostatni podajnik. Więc w sumie, słuchajcie, to jest nic nowego, to już w farmingu było i to nie raz. To są stare podajniki, które naprawdę szczerze nawet nie pamiętam, od którego farminga one <laughs> już tutaj są. Aczkolwiek z każdym to farmingiem są one ulepszane i wydaje mi się, że z każdym farmingiem one po prostu lepiej, lepiej, lepiej pracują. Dobra. I co? By było w sumie, tak mi się wydaje. Tutaj będzie się nam sypało. I jeszcze tylko zrobimy wysięgnik. Dobra. Tutaj chyba też mógłbym go nawet podpiąć. Czekajcie, jeszcze go tutaj podepniemy, tylko troszeczkę się jeszcze cofniemy. O, dobra. Tu możemy jeszcze go podpiąć. Dobra, mamy wszystko pospinane. Powiedzmy. Może się to nam nie wysypie. <laughs> Dobra, ten tutaj tak dziwnie.
Aha, tam coś się rozpiął. Nie, dobra, teraz jest podpięty. Dobra, no to co, wchodzimy do pierwszego i uruchamiamy go klawiszem B. No i leci, słuchajcie. Leci. I proszę bardzo, automatyczna sprzedaż kiszonki. Nie chodźcie tak po pasach transmisyjnych. <laughs> No tam coś dziwnie. Dobra, i proszę bardzo. Proszę bardzo, system piękny. Wszystko działa elegancko. Prawda? Łatwo, prosto i przyjemnie. Tylko teraz tak, jeżeli macie opcję, na przykład tutaj, już wam pokazuję, automatyczny rozruch silnika bodajże, tak to się to nazywa. Tutaj, o, jest wyłączony. Czyli ja muszę sam silnik włączyć. Jak to sobie włączycie, tak bodajże, chyba to. Chodzi mi o to, żeby po prostu silnik cały czas pracował. <clears throat> Wtedy możecie to zostawić i to się będzie, słuchajcie, sypało, sypało, aż się praktycznie wszystko tutaj w zasięgu tego tutaj podajnika nie wysypie. Kasa oczywiście teraz się nie zbiera, nie leci, ponieważ co godzinę robi się aktualizacja, czyli o godzinie 11 będziemy dokładnie wiedzieli, ile za tą kiszonkę zarobiliśmy. Także tak to wygląda, jakby ktoś chciał się pobawić. Proszę bardzo, mamy takie podajniki. Jeszcze wam pokażę w sklepie, jak to wygląda. Tutaj mamy w sumie tego dosyć sporo. Jak widzicie, ja użyłem tutaj tego, tego i jeszcze tego. Tutaj mamy maszynę do pakowania ziemniaków w palety. Bardzo rzadko to robię. Tutaj mamy jeszcze, moglibyśmy na przykład tego też użyć. To jest ślimakowy przenośnik też do wszystkiego. Lub tutaj taki wielki, jeden długi, to słuchajcie, to jest strasznie, strasznie długie. Tylko że to bym bardziej zastosowywał do materiałów sypkich. Kolejne podajniki to są, słuchajcie, z dodatku AGI. One są dostosowane do silosów. Także tak to wygląda. Teraz, słuchajcie, przejdźmy powolutku do odcinka, nie odcinka, do części drugiej, ale zanim do części drugiej dojdziemy, jeszcze chciałbym jedną rzecz kupić, ponieważ tak jak pamiętacie z tej takiego specjalnego wideo, na którym pokazywałem Production Pack, mam strasznie dużo buraków cukrowych, także będę chciał tutaj postawić właśnie fabrykę, no cukrownię. Także przejdziemy do produkcji fabryki i tutaj jest tylko jedna cukrownia, którą mogę postawić, o właśnie taka. I tutaj, słuchajcie, gdzieś będę chciał ją usadowić. Ja tutaj, słuchajcie, miałem wcześniej moją fabrykę frytek, ale ja to sprzedałem. I dlatego mamy, o, takie coś. O, właśnie. Także tutaj ja muszę z tymi burakami coś zrobić, także część pójdzie na sieczkę, czy na sieczkę do tego rozdrobnienia, ale część będziemy tutaj sypać do tej cukrowni i przerobimy je na cukier. Dobrze, teraz tak.
Chciałbym tutaj zacząć budować dużą fermę solarną. Do tego celu zakupiłem pole numer 3, czyli w sumie na szybko się do niego przejdę, bo to jest tutaj już za płotem. Ja mam nadzieję, że to będzie wszystko mi działać. Więc tak, jako zakupiłem to pole, jest dosyć płaskie, jest na otwartym terenie, także tutaj będzie elegancko nam słoneczko łapało. Oczywiście tutaj coś rosło, tutaj tego akurat nie mogłem jeszcze wyciepać, będę musiał tutaj pewnie kupić kawałek drogi, żeby to tutaj to pole usunąć, ale w sumie jak nawet wyrośnie, to będzie taki fajny żywopłot, nie? I tutaj będę chciał, słuchajcie, zrobić farmę słoneczną, także to wszystko będę chciał zabudować właśnie w tych panelach słonecznych z dodatku Farm Production Pack. Aczkolwiek ja dzisiaj tylko zacznę, ponieważ mam tylko milion, a na to całe pole pójdzie mi dużo więcej, słuchajcie, pieniążków. Także zaczniemy dzisiaj tylko kawałeczek. Ja się troszkę wycofam, żebym tutaj nie blokował. Budowa. I tutaj tak, tutaj mamy gdzie to było? W produkcji generatory. O właśnie. I to są, słuchajcie, to są te panele. Te są zwykłe z podstawki, czyli to są takie stacjonarne, zwykłe, które, słuchajcie, są samoobrotowe, obracają się do światła. I tu mamy podane dokładnie, ile na miesiąc zarabiamy. Jeżeli chodzi o te, szkoda, bo nie mam nic. Jest tylko napisane, że wytwarza moc, która jest automatycznie sprzedawana, dając dochody. Ale jakie dochody? Kurczę, nie wiem. Panele muszą być regularnie czyszczone, by zagwarantować dochód. Więc tak. Budując te panele, słuchajcie, to jest taka sama zasada działania jak w budowaniu sadów. Dokładnie to samo, słuchajcie. Dokładnie to samo. Zobaczcie, teraz klikam i buduję sad, czyli rozciągamy tutaj te wszystkie drzewka, pnącza i tak dalej. Ale ja chcę tutaj generatory i teraz tak, jakby to zrobić? Czy zrobić to w tę stronę, czy zrobić to w drugą? Może zróbmy tak. Może zróbmy tak z tej strony i po prostu pojedziemy do prawej. Zobaczmy, co to z tego wyjdzie. Tu już mi koliduje z obiektem. I to jest właśnie to, czego się obawiałem, ponieważ tak pod kątem, no widzicie, tutaj na tej mapie coś się takiego złego dzieje, że po prostu mi to koliduje z jakimś innym obiektem. Czekajcie, to jeżeli nie w tę stronę, to może pojedziemy w tę stronę. No, może tak będzie lepiej. Zobaczcie, taki pasek będzie mnie kosztował 125 tysięcy. Tylko on nie jest, kurczę, do słońca, bo słońce jest w drugą stronę. A jakbym go zrobił z tej strony? A w sumie tak. Czekajcie, sobie przybliżę.
Ja bym musiał je obrócić o 180 stopni, bo słońce jest w tamtą stronę. Ja wiem, że to nie ma znaczenia, słuchajcie, za bardzo. O, właśnie. Aż takiego znaczenia nie ma, bo to jest tylko gra. To już nie jest, farming nie jest aż tak precyzyjny. Ale dobra, zróbmy tak. Zróbmy z tej strony do końca. Może nie do końca, bo tam gdzieś będę musiał te roboty czyszczące postawić, także zróbmy może tak gdzieś o dotąd. Jeden. Dobra. Drugi. Dobra, to jest 81 tysięcy za taki jeden paseczek. Dobra, drugi. Jeszcze jeden. Jeszcze tak. Jeszcze takie ze trzy takie paski bym spokojnie mógł postawić. Kolejny. Tak, żeby to jeszcze tak w miarę w sumie równo wyszło. Też za 81 tysięcy. Dobra, i następny. O, może troszeczkę dalej. O, za daleko. Szkoda, że tu nie ma takiej jakiejś siatki. Sorki. Nie ma takiej siatki, żeby można było właśnie w miarę to równolegle, równo ustawić. Dobra, no to jeszcze jeden. Dobra, wydaje mi się, że może wystarczy. Może wystarczy. Zobaczmy z bliska, jak to wygląda. No, słoneczko jest tam, to jest, słuchajcie, akurat 10, także słoneczko będzie się raczej przesuwało na prawą stronę, także akurat panele idealnie ustawione do słońca. No to powiem tak, nawet mi to w miarę wyszło. <laughs> Nawet mi to w miarę wyszło. Teraz by trzeba te roboty postawić. To jeszcze raz budowa. Jeszcze raz budowa i tutaj mamy produkcję. Gdzie to było? Nie, narzędzia. To było w narzędziach, słuchajcie. Jeszcze zobaczcie, jeszcze możemy sobie nasze postawić elektryczną stację ładowania. To jest zrobić gdzieś, żeby na przykład nie ładować wózki widłowe czy coś. <laughs> Coś pomyślimy. To jest taki, słuchajcie, wstęp, ja tutaj będę to rozbudowywał, także tutaj tak na szybko chcę takie coś tylko zrobić. No to co, dajmy tego tutaj robota. Nie wiem, czy robot będzie mógł na przykład dwa na raz obrobić, czy on będzie jechał po wszystkich. No dobra, robocik jest. Włączmy go, niech już tam sobie może czyści, niech jeździ, nie? Gdzie on poleciał? O, aż tam na koniec.
<laughs> Nie no, fajna rzecz. Takie coś, kurczę, coś takiego innego, nie? Coś takiego innego. Dobra, to byśmy tak zrobili, żebym tutaj sobie śmigał, tylko teraz ja właśnie nie wiem, czy... Nie mam pojęcia, czy ten robot będzie na te wszystkie panele, czy ja muszę właśnie na każdy rządek dawać robota osobnego. Nie wiem, ale się dowiem. Tutaj jeszcze będę chciał taką jedną rzecz jeszcze zrobić. Mianowicie kształtowanie terenu, malowanie i tutaj będę chciał, słuchajcie, jeszcze troszeczkę powiększmy. Po prostu taką drogę tutaj zrobić, nie? Tak mniej więcej. To troszeczkę tutaj krzywo wyjechałem, zaraz to poprawimy. No trochę mi to tutaj nie wychodzi za bardzo, ale dobra. Mniej więcej tak. Tutaj jeszcze damy, teren nie należy do mnie, no wiem, że nie należy do mnie, ale to jest tutaj poprawimy. W sumie wiecie, nie musi być wszystko tak idealnie od linijki, prawda? <laughs> Dobra. No i tak mniej więcej. Tutaj jakiś dojazd, tutaj jeszcze coś, może jakieś tam, słuchajcie, upiększenia zrobimy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Też zobaczę z tym robotem, ale w sumie tak patrząc, to ten robot troszeczkę mu schodzi, także ja bym może tak jeszcze tak tutaj jeszcze jednego postawił. Zobaczymy, czy to się coś zmieni. Może on na dwa będzie. No tego postawilibyśmy tu i jeszcze jednego postawilibyśmy tu. A tutaj nie mogę tego umieścić. Dlaczego? Tamtego mogłem. No zobaczcie, tego nie mogę. Ciekawe. No ta mapa robi mi czasami takie różne cyrki. Dobra, tego też już włączmy, niech też sobie tam gdzieś śmiga. I gdzie on teraz poszedł? Aha, a ten zaczął tu, aż od początku. Słuchajcie, to może wystarczy. Może wystarczy. <laughs> Dobrze, dobra, słuchajcie, farma słoneczna praktycznie rozpoczęta. Także ja tutaj oczywiście będę sobie kontynuował tą właśnie tutaj rozbudowę tej farmy. O proszę, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Także będę chciał to całe poletko właśnie zrobić w zabudowie. Tu jakieś jeszcze postawimy jakieś tam jakieś dekoracje, jakieś tutaj, faktycznie może by tą stację ładowania taką też dla dekoracji postawić. Kto wie, może jeszcze kiedyś dojdą samochody elektryczne, które będzie można ładować. <laughs> Też jestem ciekawy, jaki jest przychód, także będę, słuchajcie, monitorował i zobaczę, jaki będzie z tego przychód. Dobra, tyle na ten odcineczek, taki akurat, słuchajcie, 20 parę minut, nawet nie. Nawet nie.
Farma postawiona. Tam, słuchajcie, kiszonka chyba się sprzedaje, tak mi się wydaje. Gdzie to jest ta moja kiszonka? Chodźmy, zobaczymy, czy to jeszcze tutaj dalej podlecimy tutaj flight modem. Czy to jeszcze tutaj leci, czy już się... Nie, zobaczcie, cały czas, cały czas. Cały czas śmiga. Ale teraz zobaczcie, widzę, że te moje roboty czyszczące zabierają mi kasiorę. I to dosyć sporo. Także to mam nadzieję, że ten zarobek z tych paneli słonecznych jest całkiem, całkiem fajny. A czy ja mogę te roboty cofnąć? Oczywiście. Dobra, to je wycofajmy na razie, bo panele są czyste, także tutaj nie trzeba ich tutaj myć. Na razie zostawimy tak jest. Zobaczę, jak one będą się brudzić, wtedy będę, słuchajcie, panele czyścił. Dobra, tyle na dzisiaj. Oczywiście życzę spokojnego, spokojnego, <laughs> nie piątku, tylko środy. Oczywiście dziękuję za obecność. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć, cześć.